Siemano, siemano, z tej strony Kuna, dzisiaj leci do Was ta naklejeczka FaZe Clan, oczywiście w holo. Jedynie co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę, komentarz, no i być subskrybentem, a ja Was zapraszam na dzisiejszy film. A więc tak, dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, czy bardziej się opłaca kupować naklejki brokatowe niż holograficzne. Jak wiecie, w tym roku mamy naprawdę bardzo ładne naklejki holo, ale za czym idzie, że są bardzo drogie. Uważam, że to są tak naprawdę najdroższe naklejki holo. No i porównajmy sobie teraz Antwerpa, Sztokholma i Paryż. Jak możecie zobaczyć, tutaj z Paryża minimalnie ta cena była za 30 zł. No niewiele osób pewnie kupiło na tym dołku, ponieważ przykładowo ja czekałem, bo uważałem, że od razu po promocji to nie jest dobry moment na zakup, a jednak był. 30 zł najtaniej taka naklejka wtedy stała. No i zobaczmy sobie dalej. Naklejka Furia Antwerp 2022. Tutaj była nawet za, zobaczcie, 8 zł, jaka ogromna różnica, tak naprawdę 3-4 naklejki dało się kupić za tą cenę. No i tu mamy jeszcze Sztokholm i zobaczmy, za ile była na Sztokholmie, po niecałe 7 zł, tak naprawdę, o tutaj widzicie, za 6 zł była ta naklejka. No i o co chodzi? Jeżeli teraz tą naklejkę kupicie za 50 zł i ona wbije przykładowo 250 zł, to zrobicie razy 5, co uważam, że i tak będzie ciężko, żeby ta naklejka była warta 250 zł z racji na to, że kapsułki były po złotówce, no a jest oczywiście masa tych kapsułek na rynku. No i jak cena będzie rosnąć po prostu tej naklejki, no to wszyscy będą otwierać też te kapsułki. No a zobaczcie tutaj na te pozostałe przykładowo stickery zrobiły tutaj przykładowo 120 zł maksymalnie, czyli od tych 7 zł 120 to jest bardzo dużo, bo uważam, że to jest jakieś razy 13, razy 14, razy 15. To jest naprawdę super profit. No a jeżeli ta naklejka chciałaby zrobić przykładowo te razy 15, to by musiała być warta 750 zł, co uważam, że to jest niemożliwe po prostu przy takiej ilości tych naklejek. No i co? Chciałbym się skupić na właśnie brokatowych naklejkach. Pokażę Wam, co ja właśnie zakupiłem. No i tak, od razu mówię, że jeżeli chodzi o brokatowe naklejki, to ja się tutaj naprawdę skupiam na razy 3, razy 4, razy 5, razy 6 profit, no i wtedy je od razu sprzedaję i mnie to nie zastanawia, co się dalej stanie z rynkiem. No i co, moje zakupy od razu Wam pokażę, to jest Fnatic brokatowe, G2 brokatowe, no i jeszcze tutaj mamy Fluxo, jest Fluxo. To są moje trzy naklejki, które sobie po prostu postanowiłem nakupić. Będę ich kupować do mniej więcej 1000 każdej sztuki. No i po prostu dam sobie do skrzynek i będę z nimi czekał, aż cena urośnie. No i co, dla porównania zobaczmy sobie taką naklejkę G2 właśnie brokatową z Antwerpa. Te naklejki są dość podobne, uważam, więc można je jak najbardziej porównać. No i zobaczcie, były tutaj za złotówkę, złoty 20, czyli mniej więcej za tyle, ile ja kupuję teraz, bo sobie zrobiłem zlecenie kupna, no i mi tam kupuje za mniej więcej złoty 30-40.
No i co, zobaczcie, ja mówię, że razy 3, razy 4, razy 5 sprzedaję, a zobaczcie, ile tutaj na piku ta naklejka kosztowała, bo aż 21 zł można powiedzieć, no 20, czyli zrobiła razy 17. Głupia naklejka tak naprawdę brokatowa, co by się wydawało, że zrobi właśnie te razy 3, razy 4, zrobiła razy 20. Oczywiście to był ten hype CS-owy, no ale wiemy, że przed nami jeszcze jest CS2, więc uważam, że tam wszystko pójdzie jeszcze bardziej w górę. No i co? Dzięki temu, że zrobiło to tak naprawdę tyle samo, ile naklejki holo, możemy kupić większą ilość i nie musimy wydawać tak dużo pieniędzy, bo jeżeli teraz byście chcieli kupić Furię, przykładowo holo, no to musicie wydać 50 zł, nie macie tych 50 zł, więc sobie kupujecie takiego G2 z Paryża za złoty 40, to możecie przykładowo kupić 20 sztuk, 30 sztuk, nie musicie kupować konkretnie jednej naklejki. Oczywiście jest za tym jeden minus, że jeżeli nakupicie sobie Furię holo lub brokatowe właśnie tutaj G2, no to macie oczywiście więcej sztuk, więc ciężej będzie Wam to sprzedać. Więc jeżeli będziecie chcieli przykładowo po roku, po dwóch sprzedać to na rynku Steam, nie ma z tym żadnego problemu, ale zabiera Wam 15% prowizji, no i macie kasę tylko na Steamie, więc co dalej z nią zrobić? Jeżeli byście chcieli sprzedać te naklejki na przykład na jakiejś stronie, które właśnie do tego służą, jak DMarket, no to musicie się z tym liczyć, że tam będzie konkurencja na pewno większa, mniej osób będzie kupować, więc będzie trzeba zrobić po prostu jakąś tam większą przecenę na tą naklejkę, no i troszkę z nimi poczekać. Mi to akurat nie przeszkadza, bo ja jestem taki, że wolę poczekać, a zarobić więcej, no i oczywiście sobie wyciągnąć potem te pieniądze. No i tak, najważniejsze teraz, jaką naklejkę kupić. Jak widzieliście, ja sobie kupiłem właśnie tą Fnatic, już mam pewnie w ilości 600-700, do 1000 sobie dokupię. No i najważniejsze jest to, że naklejka Fnatic nigdy nie miała swojej wersji brokatowej, więc jeżeli ktoś by chciał sobie kupić faktycznie Fnatic brokatowe, no to jest jedyna możliwość właśnie z tego Paryża, więc będzie musiał kupić od Was. No i właśnie taką naklejkę wybrałem. No i co, lecimy dalej, więc Navi ma swoją brokatową, Furia też ma swoją, Vitality też ma, no i Heroic. Heroic ma swoją brokatową naklejkę, ale ma stare logo, więc jak najbardziej Heroic możemy tutaj zaliczyć. Bad News Eagles też jest nową tutaj brokatową naklejką, Into the Breach także, więc jak najbardziej te trzy naklejki. No i oczywiście Nine też ma swoją pierwszą brokatową wersję, więc jak najbardziej te cztery naklejki możemy zakupić. No i oczywiście Fnatic z tej kapsułki. Przechodząc tutaj dalej, co tutaj mamy? Ninjas in Pyjamas ma już swoją naklejkę, G2, pokazywałem Wam, że też mają naklejkę, ale ja ją kupiłem po prostu, bo mi się bardzo podoba i uważam, że też pójdzie bardzo dobrze w cenie. Forze Esports ma brokatową, ale z innym logiem, więc jak najbardziej także możemy tutaj to dołożyć do zakupu.
OG z tego co patrzyłem ma już, Pain Gaming pierwsza brokatowa naklejka, możemy kupować. Gamer Legion już mają brokatową. Apex w ogóle tutaj się nie skupiam, ponieważ jest to dla mnie zbyt wyhypowana naklejka, nie uważam, że to jest w ogóle jej prawdziwa wartość. No i jak najbardziej Monte. Monte tutaj się super świeci w tym brokacie, nawet uważam, że lepiej niż w holo. Pierwsza naklejka brokatowa i mogą już tak naprawdę nigdy nie zagrać. Wysoka cena, bo złoty 80 za taki brokat, ale myślę, że warto. No i co, jeszcze ostatnia kapsułka, oczywiście ta najważniejsza z mausami. Od razu Wam mówię, że ja nie kupuję brokatowych maus, ponieważ uważam, że cena jest zbyt wysoka. 4 zł za brokatową naklejkę to uważam, że jest przesada. No i co, Liquidi mają oczywiście, FaZe tutaj ma, NC ma, tak naprawdę Groundhound Gaming także ma, Complexity ma, Fluxo nakupiłem bardzo dużo, ponieważ nie mają brokatowej i uważam, że bardzo ładnie tutaj ta naklejka siedzi do czarnych broni, więc Fluxo jak najbardziej polecam. No i Mongols także pierwsza brokatowa naklejka i mogą już też nigdy nie zagrać, zobaczcie, jak to się świeci. No i co, tak samo na koniec mogę tylko powiedzieć, że osoby, które naklejają holo, muszą mieć kasę i to jest bardzo mała garstka osób. No kto sobie naklei 4 naklejki mouse teraz po 80, tak naprawdę 2 zł, czyli wyda 350 zł na to, żeby sobie nakleić 4 naklejki, a już ktoś, kto będzie chciał sobie zrobić crafta przykładowo z Fluxo za 70 groszy, no na pewno będzie więcej takich osób i będzie więcej takich craftów. Najważniejsze jest to, jak sobie popatrzycie na stare bronie, jakie one mają na sobie naklejone naklejki. To nie ma właśnie broni z samymi holo, tylko jest właśnie dużo, dużo craftów, dużo broni, które mają na sobie jakieś tam folie papierowe czy właśnie brokatowe naklejki i uważam, że tym się trzeba sugerować. Napiszcie mi, jakie wy kupujecie brokatowe naklejki. Dzięki za oglądanie i cześć!